Siemaneczko! Moje superlacze są, haha. A więc dzisiaj co Stalewiak wysiejesz? Stalewiak dziś wysieje nasiona Brugmansji, tak wyglądają, zobaczcie. Ale zobaczcie zdjęcie, jedno brałem i w środku jest takie małe nasionko. Sprawdziłem, nie wiem, może to jest tylko otoczka, to coś. I teraz tak, powinno się moczyć od, od dwudziestu czterech godzin do dwóch dni, czyli czterdziestu ośmiu godzin. Stalewiak nie moczy, bo, bo nie. Sprawdzimy, czy wszystko wzejdzie. Przecież mam ziemię z panem dziadem. Powinna być ziemia do wysiewu. Stalewiak nie bierze ziemi do wysiewu. Stalewiak łamie stereotypy. To co? Tniemy dziada. Tu pokażę wam szybką instrukcję wysiewu. Nie ma co się cackać tam. O. Sypiemy ziemię z dziadem. Cyk, pyk. Dobra, przyspieszę.
Czy można sobie wyobrazić polską wieś bez starych, głowiastych wierzb rosnących pośród pól i łąk?
Mikstura przygotowana. No i co? Znowu trzeba będzie przyspieszyć. A, dodam jeszcze. Będzie to stało w domu. Po prostu w temperaturze pokojowej. Przykryję folią. Oczywiście tutaj podleję. Zawsze tam trochę można ubić tej ziemi. No i myślę, że może coś wzejdzie. Skąd mam nasiona? Stalewiak miał ze swoich nasion. Podaję link do filmu. I tam od jakiegoś czasu właśnie mam ustawione. Na, w tym link jak klikniecie, to zobaczycie, jak te nasiona wyglądały. Na pewno część z Was wie o tym, bo ktoś tam z Was śledzi ten mój dziwny kanał. Ale spoko. Pamiętajcie, nie subskrybujcie, nie dawajcie łapek. <laughs> No, kto wie, o co chodzi, to wie. <clears throat> Dobra. Dobra. To co? trzy, dwa, jeden turbo.
Niegdyś pielęgnowano je z korzyścią dla człowieka. Pędy pozyskiwano na wiklinę, paszę dla zwierząt lub drewno.
No i dobra. Tyle. Proszę ja Was. Teraz zostało to zasypać ziemią. A jakby... A, wspomniał, wspomnę o herbacie chińskiej chyba z miesiąc już ile. Wysiałem nasiona, są w ciepłym pomieszczeniu, w łazience i nic nie wychodzi. Także gówno, przepraszam za, za słowo, dziadostwo, nie nasiona moim zdaniem, bo po dwóch, trzech tygodniach powinny kiełkować tak samo jak powinny kiełkować brugmansje. To są brugmansje takie różowe, pojedyncze te akurat. Stalewiak, kto je zapylił? No ja ich nie zapylałem, nie wiem, samo się zapyliło. Dwa strąki takie wisiały.
Po prostu. Zresztą, kto chce, to niech zobaczy ten filmik. To jest w podpisie. No. Takie buty. Także zobaczymy za jakieś dwa trzy tygodnie, czy coś skiełkuje. Myślę, że skiełkuje. U mnie nawet beton kiełkuje, także nie jest źle. <laughs> Nie śmiać się, żartowałem. <laughs> Nie no, mi też rośliny padają. Dobra, podlewamy teraz. Nagrywasz się w ogóle, bo może gadasz, a nic z tego nie będzie. Nie no, leci coś. O. No i tak jak mówiłem, w cieplutkie miejsce do domu. Już coś tam wynajdę.
Takich sojuszników?
Będzie dobrze. Trzymajcie się. Do na... A, oczywiście, jak macie pytania, to pod filmem. Na razie. A dzisiaj normalnie zakończymy. Pyk.